Ciotka da radę.
Maria i jej dziecko na tych.
Dobry. Dama z łasicą.
Albo Mona Lisa, te takie, co są takie kartonowe, że może kot wchodzić i wygląda, jakby trzymała.
Dzień dobry, moi drodzy, ja jestem Iza i witam się z wami bardzo serdecznie znowuż w towarzystwie Nikoli DoktorBook.
Cześć.
I już po raz kolejny przychodzimy do Was z polecajkami na daną porę roku. Tym razem jest to oczywiście zima, część pierwsza, w której mówimy Wam, jakie książki będziemy czytać zimą, a raczej jaką książkę Wy możecie wybrać nam do czytania zimą, żebyśmy później ją omówiły razem. Boże, ale to było tak zakręcone zdanie.
Ale było tak ładne.
W filmie, który znajdziecie u Nikoli, będziecie mogli dokonać wyboru, więc tam Was odsyłam. Tymczasem kolejne 6 polecajek książek od nas, więc z racji tego, że ja zaczynałam u Ciebie, to może Ty zaczniesz u mnie.
Mhm.
Proszę bardzo.
Dobrze. Kolejna książka, o której bym chciała powiedzieć, kolejna dla mnie, to będzie również pięciogwiazdkowa książka, tegoroczna.
Okej.
Książka, którą chciałabym, żebyś ty przeczytała, bo uważam, że może ci się spodobać, mimo że żadnej książki tego autora jeszcze nie miałaś okazji czytać.
Spróbuję zgadnąć.
Aha.
Czy to jest fantasy?
Tak.
Czy to jest Sullivan?
Nie.
Albo Sanderson?
Tak.
Okej. Co ty czytałaś w tym roku? Jakąś
Tak, jednotomówka to jest.
jednotomówka. Jedyne, co kojarzę, to jest Rozjemca.
Nie. Rozjemca nie jest jednotomówką. To jest pierwszy tom serii, która po prostu jeszcze nie miała kontynuacji.
Aha. Jednotomówka Sandersona.
Myślę, że możesz nie wiedzieć. W sensie możesz nie wiedzieć, ale opowiem ci, o czym ona jest.
Dobra, okej.
I to jest historia ze świata Cosmere, bo jeżeli nie wiecie, Sanderson ma świat Cosmere, to jest taki wszechświat, można powiedzieć, i mamy różne miejsca, które mogą się ze sobą łączyć, ale nie muszą.
Uniwersum.
Tak, uniwersa mamy. I jest jedna postać, która między uniwersami się przemieszcza.
Słoneczny mąż? Nie.
Nie, ale Słoneczny Mąż jest najbardziej łączącą Cosmere. Słoneczny Mąż bardzo łączy...
Yumi i Malarz Koszmarów.
Tak.
Jest! Mam tę książkę nawet.
Tak, dokładnie to bym chciała, żeby Izunia przeczytała, bo uważam, że bardzo jej się spodoba. Jest to najbardziej romantyczna ze wszystkich książek Sandersona, jaka w ogóle powstała. Ja byłam w ogóle w szoku, że Sanderson jest w stanie napisać taki wątek romantyczny, który aż tak mnie poruszy, bo jest, znaczy to nie jest taki, wiecie, że o mój Boże, oni się poznają i od pierwszego wejrzenia są w sobie zakochani.
O.
Nie do końca o to chodzi. Jest tam taki element tego, że są dla siebie kimś, no, że nie spotkaliby się w innych okolicznościach.
Ja wiem, na czym to polega, bo oni chyba są jakby z innych światów i oni znajdują...
Nagle przeskakują między swoimi ciałami.
Dobra, to będzie off-top, bo wy wiecie, że jakby ja mówiłam o tym filmie i jest taka animacja, która nazywa się Twoje imię i to polega dokładnie na tym samym. I ja uważam, że ci się mega spodoba.
Ale to jest animacja w jakim stylu?
Anime. To jest anime.
A, anime, okej.
No. Ale to jest dosłownie ten sam case, że dwójka osób się jakby zamienia ciałami i oni później odnajdują jakby sposoby, żeby zostawić sobie wiadomości.
No.
To jest mniej więcej ten sam case.
Mhm, tak. To właśnie mniej więcej tak samo, tylko tam jest jeden twist związany z tym przenoszeniem się, ale to już będziecie wiedzieć z samej fabuły. Tam są też przepiękne ilustracje. Chyba najładniejsze ze wszystkich z Cosmere, bo Sanderson zawsze próbuje doceniać tych artystów, ilustratorów i zawsze gdzieś tam jest to wspomniane. Tam jest jednak wykorzystany ten styl taki azjatycki, więc myślę, że wielu osobom się spodoba. Nawet jeżeli nie planujecie czytać książki, to rekomenduję wam po prostu sobie obejrzeć, bo są naprawdę bardzo, bardzo ładne. I uważam, że jeżeli chodzi o Sandersona, to nawet jeżeli ktoś się zniechęcił, bo się nie podobał Zmół Zgrodzony, bo się nie podobała Droga Królów, to to ma szansę się spodobać.
Okej, w sumie ciekawe. I ja kiedyś, pamiętam, przeczytałam dwie pierwsze strony tak po prostu, bo byłam ciekawa.
Mhm.
Nie siadło, ale to chyba dlatego, że ja nie byłam do końca gotowa na ten styl w tamtym momencie. Ja może zacznę od książki. Ja wiem, że to jest oszustwo, ale na szczęście mam tutaj osobę, która skończyła tę książkę. Ja tej książki nie skończyłam. Przeczytałam połowę, ale uważam, że to już i tak jest bardzo, bardzo dużo. Ja tę połowę przeczytałam dwa razy, bo miałam dwa podejścia do tej książki.
Nie wiem, o czym mówisz.
Dobra. Bardzo gruba książka fantasy. Bardzo gruba.
Wiem.
Pamiętam... <laughs> Wystarczyło powiedzieć bardzo gruba książka fantasy.
Okej. I że dwa razy zaczynałaś.
Tak. To jest książka, którą ja za pierwszym razem zaczynałam w bodajże styczniu tamtego roku i pamiętam, że moje ulubione sceny to były sceny, które działy się w części tego świata, która jest właśnie taka bardzo górska, zimowa i taka trochę moglibyśmy powiedzieć, że jest inspirowana trochę krajami nordyckimi, jeśli chodzi o klimat i jeśli chodzi o bohaterów, którzy pochodzą stamtąd.
Mhm.
To jest Dzień nastania nocy Samanthy Shannon.
Mhm.
Ja chciałabym tutaj na swoje usprawiedliwienie powiedzieć, że ja tej książki nie skończyłam. Ja czytałam dwa razy tę pierwszą połowę i dwa razy bardzo mi się <laughs> podobała. Tylko że coś jest nie tak ze mną, niekoniecznie z tą książką. To jest w sumie, nie wiem, czy jest sens tak naprawdę mówić, o czym jest ta książka, bo
To jest tak rozległe, że ja nie wiem, czy byłybyśmy w stanie w ogóle.
to jest, bez kitu, musiałybyśmy chyba oddzielny film poświęcić. To jest historia świata, tam istnieją części w tym świecie, które są od siebie mocno niezależne i my poznajemy różnych bohaterów z różnych części tego świata. I im dalej w fabułę, tym bardziej ich historie się ze sobą łączą. Tak naprawdę jedyne, co wiemy, to to, że gdzieś w tym świecie czai się jakieś pradawne zło, zło, które zazwyczaj no, widzicie na okładce, bo tam w tej książce są smoki slash wiwerny.
Tak.
To jest książka, co do której ja na dobrą sprawę teraz, jak sobie o niej przypominam, nie mam jej nic do zarzucenia. W sensie, ja dosłownie...
It's not her, it's you.
Tak, dokładnie, dokładnie. Ja uważam, że to jest jakby tylko i wyłącznie mój problem, że jakby ja jej do tej pory nie skończyłam, ale jak wspominam tę pierwszą połowę, ja się bawiłam wybornie na niej. I dla mnie, jak ja o niej myślę i jakby mam przed oczami to, że ja mam ją otwartą i ja widzę napis północ, to jestem taka, okej, ja mam śnieg za oknem, nie? W sensie, to jest oczywiście tylko i wyłącznie pamięć ciała i jakby kwestia skojarzeń, bo nie wiem, na przykład to, że czytałam Zakon Drzewa Pomarańczy w lato, no to dla mnie jest już dużo lżejsza książka niż właśnie Dzień nastania nocy.
Mhm. Znaczy ja też uważam, że Zakon jest lżejszy i też Samantha tak uważa.
A, okej.
No tak, więc to realnie jest coś, Tak.
Dobra, czyli jest to adekwatne.
We are right, yes.
Więc możesz coś dodać od siebie jako osoba, która w ogóle czytała tę książkę.
To jest dużo smutniejsza książka i też jeżeli nie mieliście okazji, a macie ochotę, to zapraszam Was do podcastu z Samanthą Shannon. Są polskie napisy, więc jeżeli ktoś z Was nie zna angielskiego, no to tam odsyłam, ale ogólnie Samantha mówi w taki sposób, że jesteście w stanie zrozumieć. Jeżeli ja byłam w stanie zrozumieć, to Wy też jesteście w stanie. Samantha opowiadała o tym, że w trakcie pisania Dnia Nastania Nocy przeżywała żałobę związaną ze śmiercią jej bardzo bliskich dziadków. Bardzo mocno była z nimi związana. Był to też czas pandemii, więc dla niej to było w ogóle bardzo trudna przeprawa i to też widać w tej książce, bo ona jest bardzo smutna.
Tak.
Jak się ją tak weźmie po prostu i się ją czyta, tam są oczywiście wesołe momenty, ale jest bardzo dużo smutnych i takich, które w konsekwencji później zmieniają bohatera. I to jakby do czego ty doszłaś, ma wpływ na to, jaką bohaterką będzie jedna z głównych postaci.
Mhm. Okej.
No ja bardzo lubię, jeżeli komuś się nie podoba sam początek, to myślę, że nie ma co brnąć dalej, bo wydaje mi się, że to jest dobrze tam nakreślone.
Mhm.
Trzeba się na początku trochę skupić, żeby wiedzieć mniej więcej co i jak, ale wydaje mi się, że jest tyle ułatwień w internecie, że jesteście w stanie to przejść. Nie jest to tak jak z Gromotron, gdzie macie 5000 różnych osób i musicie naprawdę wiedzieć, kto jest kim, bo inaczej dramat.
Mhm. Dramat.
Także ja osobiście bardzo, bardzo polecam.
Ja ogólnie uważam, że ta książka nie jest trudna i rzeczywiście to, co ty powiedziałaś, że ona jest dużo smutniejsza.
Mhm.
Ja jak teraz sobie ją przypominam, to ja pamiętam tylko te smutne momenty.
Mhm, mhm.
<laughs> Więc coś musi w tym być.
Mm. Ja też. Aha. W Zakonie Drzewa Pomarańczy też pamiętam dosyć mocno zakończenie.
A, no widzisz.
Co do którego w ogóle też o tym Samantha mówiła, że bardzo dużo osób zarzucało, że jest za krótkie, że ta scena walki jest za mało satysfakcjonująca jak na to, jak gruba jest książka i dlatego w Dniu Nastania Nocy jest tego więcej.
Mhm. Za krótkie. Mhm. Okej.
W Dniu Nastania Nocy również jest, tak w kontekście tego, o czym mówiłyśmy przy czarownictwie, tam jest element doświadczeń, których Samantha nie ma.
Mhm.
Ona nie przeżyła tego, co tam jest, a o nich pisze, ale ona, jakkolwiek brzydko to zabrzmi, zrobiła research, to znaczy rozmawiała z kobietami, które tego doświadczyły i na tym opierała to, co czuje główna bohaterka, jedna z głównych bohaterek, więc też jest, nie pamiętam, czy ona to chyba mówiła w podcaście.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Ja dwa razy obraziłam się na Samanthę dokładnie w tym samym momencie, ponieważ ukradła mi moją ulubioną postać.
Ja wiem, aha. Mhm, tak, dokładnie, więc...
<laughs> I to było tylko dlatego.
Dobrze, teraz moja kolej. To myślę, że zostanę przy fantasy i ty w sumie już powiedziałaś, jaki autor będzie przed chwilą, więc opowiem szybko, o czym to jest.
Mhm.
Dla mnie to jest trochę tacy zwiadowcy, ale dla dorosłych.
Okej. Mhm.
Już wiesz, o co mi chodzi, o którą serię. I to nie jest tak, że wy sięgając po tę książkę będziecie mieli przed oczami zwiadowców i naprawdę to będzie dla was 1 do 1, bo to nie o to chodzi, to bardziej chodzi o emocje, które mogą wam towarzyszyć w trakcie czytania. To jest sześciotomowa seria, z tym, że Jest to naprawdę w porządku fantasy, to znaczy jest ciekawie wykreowany świat, on nie jest bardzo rozbudowany. Jest rozbudowany, powiedziałabym, kropeczkę bym postanowiła tak, po prostu, ale nie jest to nadmierne takie, że musielibyście się mnóstwo razy zastanawiać, jak co działa.
Mhm. Jest rozbudowany.
Chyba że nie wiem, że się nie skupicie na samym początku, rekomenduję ten pierwszy tom tak się w miarę, żeby wiedzieć, jak ten świat funkcjonuje, to później po prostu będzie Wam łatwiej.
Mhm, mhm.
I jest to seria Epok, która rozpoczyna się od epoki mitu. Ja się w ogóle nie spodziewałam po tej serii, że ona mi się aż tak bardzo spodoba, a jest to chyba jedna z lepszych, jakie miałam okazję czytać w tym roku.
Mhm.
W szczególności bardzo mi się podobał tom czwarty i piąty, ja o tym mówiłam na kanale, dlatego że ja bardzo lubię side questy w książkach.
A, okej.
Ja nie muszę mieć sceny walki, ja mogę mieć po prostu, jak bohaterowie sobie gdzieś idą i sobie mówią: ej, będzie fajnie, jak teraz pójdziemy w drugą stronę, a ktoś im mówi: ej, nie, bo mamy iść na mokradła, i ten ktoś mówi: ej, nie, nie idźmy na te mokradła, bo ja nie chcę tam iść. Ja to uwielbiam w książkach.
Okej.
Naprawdę mi to taką satysfakcję daje. I też na przykład jak myślę, nie wiem, o Drodze Królów, to ja myślę głównie właśnie o tych momentach, kiedy bohaterowie ze sobą rozmawiali.
Mhm.
Pamiętasz, nie wiem, czy pamiętasz Harry'ego Pottera i Więźnia Azkabanu film?
Mhm. Mhm.
Tam jest taka scena, jak oni jedzą cukierki i tam różne rzeczy się dzieją, że tam dym.
Mhm. Tak.
Uwielbiam tę scenę. Ja właśnie, to jest to, co ja bardzo lubię w książkach, czyli coś, co nikogo absolutnie nie interesuje.
Okej.
Ja jestem całą sobą w tym.
Okej.
Dlatego na przykład Epoka Imperium, czyli ostatni tom, ja nie jestem w aż takiej miłości co do Epoki Imperium, bo mi się po prostu wcześniejsze podobały, bo miały te sidequesty, ale bardzo lubię zakończenie i uważam też, że jeżeli nie jesteście największymi fanami serii fantasy, ale chcielibyście spróbować, to Epoki będą świetnym wyborem, naprawdę.
Mhm. Mhm.
Tam jest jeszcze, wiesz co fantastyczne, że są listy od Sullivana i później od jego żony.
Co?
I one nawiązują do fabuły i do tego, co pisali ludzie, którzy czytali, i to jest ekstra.
O. O, ej, fajne.
Ja po prostu, ja jak do tego dochodziłam już potem, jak już kończyłam, to miałam takie: nie, dawajcie, jazda!
No fajne. Ej, mega cute to brzmi.
Tak.
Dobra, to w sumie fajnie, że powiedziałaś o serii fantasy, bo ja też bym chciała o fantasy, tylko że nie o serii, tylko o trylogii. Jak tak się zastanawiałam nad fantastyką, która ma dla mnie właśnie taki trochę zdystansowany, chłodny vibe, to pomyślałam w sumie o jednej trylogii.
Mhm.
To jest historia pewnego mężczyzny w powiedzmy już takim bardziej podeszłym wieku, który pełni taką rolę, powiedzmy, strażnika ważnych osób. Tylko że on zrobił w swoim życiu bardzo dużo złego i teraz, że tak powiem, jego życie nie toczy się najlepiej. Nie czytałaś tej serii.
Okej, to dlatego nie wiem.
<laughs> Jego życie na dobrą sprawę nie toczy się najlepiej, ale w momencie, w którym pojawia się jakieś zagrożenie z zewnątrz i trzeba zacząć się jednoczyć, to on nagle ten cel, powiedzmy, na nowo w życiu odzyskuje. Mam tutaj na myśli trylogię Arkadego Sawulskiego. I ja, jeśli chodzi o Arkadego Sawulskiego, bo to jest tak naprawdę uniwersum Nipponu.
Mhm.
Czyli pierwsza trylogia zaczyna się Czerwonym Lotosem i później kolejna trylogia, czyli ta trylogia, o której ja mówię, to jest trylogia Samotnego Psa, Droga Samotnego Psa.
Okej.
I tym samotnym psem jest właśnie Inu, który jest, nie pamiętam dokładnie jak się nazywa jakby ta funkcja, ale on właśnie bardzo często chroni te osoby z jakichś tam wysoko postawionych rodzin. I on jest w ogóle bohaterem bardzo takim, że z jednej strony ty z nim sympatyzujesz, z drugiej strony to jest człowiek, który ma problemy z alkoholem. To jest człowiek, który jakby ma kompletną beznadzieję w swoim życiu. I jemu się naprawdę nie chce. On już nie ma tej woli walki, nie? I tak naprawdę przez 3 tomy, oprócz tego, że on też robi dosyć sporo sidequestów i poznaje różne osoby, które, że tak powiem, na jego drodze troszeczkę mu pomagają, to uważam, że Arkady Saulski tworzy bardzo ciekawą taką rzeczywistość, która jest właśnie taka zdominowana przez zło i przez beznadzieję.
Mhm.
I mało jest tam w ogóle takiej czystej nadziei. To jest też bardzo brutalna książka, z tego względu, że no tam jest jednak, pojawiają się samurajowie i inne tego typu postaci. Tam jest bardzo dużo rozlewu krwi, bardzo dużo zdrad, ale to wszystko jest właśnie nie w takiej kolorowej, podniosłej fantastyce, takiej przygodowej, tylko przez to, że skupiamy się na tym właśnie głównym bohaterze Inu, który jest właśnie taki ekscentryczny, to wszystko jest takie dużo bardziej intymne. I ja to bardzo lubię i pamiętam, że bardzo dobrze wspominam tę trylogię, zwłaszcza, że prologi w tej trylogii to jest w ogóle jedna z lepszych rzeczy, jakie ja czytałam, jeśli chodzi o prologi.
Okej.
Ja w ogóle jakoś tak dziwnie zapamiętuję prologi, bardzo często. Pamiętam prolog do Inkuba, pamiętam prolog do Krwi nad Jasną Przystanią. Do wszystkich takich książek, które zapadły mi w pamięć, bardzo dobrze pamiętam prologi zawsze. Bo jeżeli prolog jest dobry, to ja na pewno będę o tej książce pamiętać.
Okej, do krwi też pamiętam.
I pamiętam każdy pojedynczy prolog akurat z tej trylogii. Każdy. Bo jest taki naturalistyczny, taki brutalny, taki po prostu obdzierający jakby ze wszystkich, z przyzwoitości. Po prostu wszystko.
Mhm.
Cały świat, wszystkich bohaterów, wszystko.
I chyba jesteś pierwszą osobą, która w jakikolwiek sposób mnie zachęciła do tej serii.
Dziewczyno, jak ja ci mogę po prostu, ja ci pokażę tylko prolog. No, przeczytajcie sobie tylko prolog. Jak będziecie mieli możliwość, nie wiem, w jakiejś księgarni czy coś, prolog moim zdaniem jest super i naprawdę zachęca do całej tej trylogii. I nawet jakbym ja nie pamiętała za parę lat praktycznie w ogóle fabuły tych książek,
To prolog byś pamiętała.
ja się po pierwsze bawiłam się zajebiście na tych książkach, po drugie, no ma to klimat swój. I widać po prostu, że Arkady Saulski na tyle siedzi w tym i że na tyle to jest jakby jego taka smykałka, którą on się interesuje, że ja jestem w stanie uwierzyć mu jakby we wszystko, co on tam napisał. Bo to jest oczywiście naśladowanie feudalnej Japonii i właśnie inspiracja tamtym czasem, ale uważam, że idzie mu to fantastycznie.
No to wspomnę o czymś, po co sama z siebie bym nie sięgnęła, a też jest taką pięciogwiazdkową. Boże, ja tutaj sobie spoiluję wszystkie pięciogwiazdkowe książki tego roku.
To jest i tak film docelowo do mnie, oczywiście współtworzony z tobą, ale okej, dobra.
Wiem, ale to wciąż jakby chodzi mi o sam fakt, że ja po prostu lecę wszystkie najlepsze, jakie w tym roku były, jazdy z tym.
<laughs> Okej. Okej.
To jest historia, która to jest taki, powiedzmy, zbiór opowiadań, z tym, że one wszystkie się ze sobą łączą i nawiązują do wierzeń słowiańskich.
Okej, wiem.
Wiesz co?
Mhm.
Okej.
Tylko nie pamiętam tytułu absolutnie.
I to jest, tak jak mówię, książka, po którą ja bym w ogóle nie sięgnęła. Tylko że poleciła mi ją Wiktoria z Slavic Book. Wiktoria mniej więcej wie, znaczy ogólnie wie, co ja lubię czytać i wydaje mi się, że Wiktoria nie poleciłaby mi czegoś, czego czułaby, że no nie będzie w moim stylu. I ja o nią poprosiłam w zeszłym roku na święta. Dostałam ją, także dziękuję osobie, od której dostałam. Podchodziłam do niej 3 razy. 3 razy zaczynałam czytać lub słuchać.
Mhm.
I mówię, nie, no nie, to nie jest to.
To będę ja i dzień nastania nocy.
Ale nie, bo ty mówisz, że jest dobra, a ja mówię, nie, to w ogóle nie jest to.
Aha, to ta różnica.
Ja mówię, nie, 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 nie.
Okej.
A potem, im dalej, tym to była jedna z niewielu, znaczy niewielu, coraz więcej się na tym łapię, że mam dużo takich książek, ale to była książka, którą ja miałam ochotę zacząć w momencie, w którym ją skończyłam. Od nowa.
Aha.
Naprawdę. To było tak ciekawe. Tak, ja nie jestem w stanie wam do końca wytłumaczyć, co mi się tak bardzo w tej książce podobało, ale jest w niej coś takiego, co sprawiło, że ja, mimo że kończyłam ją będąc w pracy, to miałam taki moment...
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Oh,
Mm. Jeszcze raz.
tak. Więc trudno jest mi powiedzieć, co w niej było takiego, ale jest to Stara Słaboniowa i z piekła duchy.
O, Sławoniowa. To jest to, czego nie pamiętałam w tym tytule.
Dokładnie. Więc bardzo dobra książka. Jeżeli chcielibyście spróbować czegokolwiek, co ma motywy słowiańskie, mitologii słowiańskiej, to to wam bardzo, bardzo polecam. Naprawdę.
O czym to w ogóle jest? A, nie.
To nie jest istotne.
A, dobra. <laughs> To nieważne, to nie pytam.
To nie jest... O Starej Słaboniowej to jest.
<laughs> Okej.
I to są wyrywki z jej życia. I to nie jest tak, że to jest linearna historia, tam się dzieje jedno za drugim, tylko to jest właśnie urywki, takie opowiadanka.
Mhm. Urywki.
Jest taki demon, przed którym, żeby się ustrzec, to trzeba wstążeczkę czerwoną zawiązać.
Słyszałam to, tak. No, no, no.
Tak, i to tam też już jest również o tym.
To jest... Ej, w sumie to jest ciekawe, bo to jest w ogóle off-top, ale w sumie fajnie o tym wspomnieć akurat przy okazji tych mitów słowiańskich i tak dalej. Ja na Pyrkonie w tym roku byłam na prelekcjach Jagi Moder, autorki Fabryki Słów.
Tak. Mhm.
I ona tam właśnie mówiła o tym demonie. Czy to nie jest coś jak wampiry, które kradną dzieci? To nie było coś tego typu?
Tak, można tak powiedzieć.
Okej.
Bo ono męczy dziecko, dlatego ono płacze w nocy.
Okej. Tak.
Tak.
To dokładnie to było.
Tak.
Ej, dobra, fajne, fajne.
No, tak, tak.
Nice. Moja ostatnia książka. To jest trzeci raz, jak to mówię. <laughs> Bo wolnałam tytuł.
Tak.
Świąteczna książka, w ogóle niepasująca. Już u Nikoli w poprzednim filmie z polecajkami mówiłam o jednej świątecznej książce. Nikola spodziewała się, że powiem o tej, o której będę mówiła teraz. To jest jedyna obyczajowa książka świąteczna, o której jakkolwiek pamiętam, że ją czytałam. Nie czytałam ich dużo, więc żebym tutaj nie wybrzmiała na jakiegoś eksperta, ale docelowo mam wrażenie, że większość książek o tematyce okołoświątecznej, zwłaszcza tych pisanych jako książki obyczajowe slash romanse świąteczne, Są praktycznie o tym samym.
Mhm.
I prawdopodobnie tak jest, że ta książka jest dosłownie o tym samym, o czym jest każda inna książka świąteczna, ale to jest jedyna książka, co do której w momencie, kiedy ją skończyłam i usłyszałam, że ciąg dalszy nastąpi, to byłam taka, co? Jak to ciąg dalszy nastąpi? W sensie ja naprawdę realnie byłam zaangażowana w losy tych bohaterów, w to, co będzie się działo później, do tego stopnia, że do tej pory nie przeczytałam drugiego tomu, ale to jest mało istotne.
No właśnie.
I to jest Wypożyczalnia Świętych Mikołajów Agaty Przybyłek.
Udało ci się.
Tak, udało mi się za trzecim razem. To jest tak naprawdę książka, która bardzo mocno, po pierwsze, uwielbiam tę okładkę. Ta okładka stylizowana na kalendarz adwentowy. Ona ma takie kwadraciki.
Okej. Tak, to ja wiem.
Uwielbiam tę okładkę, strasznie mi się podoba i uważam, że spośród tych wszystkich świątecznych książek rzuca się w oczy, na pewno, przez to, że jest graficzna. To jest książka, która przywodzi mi na myśl bardzo mocno Listy do M. I co jest bardzo ciekawe, ja nie lubię listów do M.
A ja lubię.
No właśnie. Więc z jednej strony to mi bardzo przypomina Listy do M, a z drugiej strony ja jako osoba, która nie lubi ani świąt, ani świątecznych filmów, ani świątecznych książek, uznałam, że jeżeli kiedykolwiek miałabym poznawać tę historię, która jest tak podobna do innych historii, czyli po prostu zlepek historii różnych osób, które dzieją się w klimacie okołoświątecznym i których historie później będą się ze sobą splatać, to to jest jedyna forma, w jakiej ja bym chciała to przyjąć. Więc tutaj chciałabym po prostu oddać pani Agacie Przybyłek, że naprawdę fajna książka spośród tych wszystkich po prostu morza, morza tych książek.
Tak, to ja mogę dorzucić do tego, do tych książek podobnych do listów do M, Uwierz w Mikołaja.
Tak.
Jedynka, bo dwójki nie czytałam.
Jedynkę, tak, na której byłyśmy w kinie i w tym roku wychodzi dwójka, a więc...
W kinie. Tak, ale nie chcę iść do kina, nie chcę wydać na to tyle pieniędzy na bilet do kina.
A, okej, myślałam, że mnie zmusisz.
Pamiętam pierwszą część i nie było to warte tych 60 zł za bilet.
Wiesz, co pamiętam? Że jedna ze scen dzieje się w okolicach Czechowic-Dziedzic.
Nie, w Bielsku Białej. W Bielsku Białej, na dworcu.
Przepraszam. Bielsku Białej.
Znaczy tam jest chyba więcej w ogóle scen w Bielsku Białej nagrywanych.
Tak.
I tu nie mogę chyba tego powiedzieć, więc nie powiem.
Okej.
Wiesz, co chciałam powiedzieć?
Tak.
No, ale nie wiem, czy ja to mogę mówić, więc...
Ale to było bardzo interesujące doświadczenie siedzieć obok Nikoli, która mi pokazywała, o, tam rynek, a tam pracowałam.
A ja mówię, tędy codziennie przyjeżdżałam do szkoły.
Tak, to jest jedyne, co pamiętam z tego filmu.
Tędy. Ja też, nie no ja w związku z tym, że czytałam książkę, to pewnie więcej pamiętam. A nie pamiętasz tego wątku, że policjant próbował uratować panią, nad którą znęcał się mąż?
Okej.
Nie? On do niej przychodził ciągle.
Pamiętam tylko ten dom spokojnej starości.
On był słodki, no.
Teraz o tym pomyślałam. I o tej takiej diwie, takiej fajnej starszej pani, co się tak fajnie ubierała. To ją pamiętam.
Tak. To ja będę teraz drugą część czytała, bo ona ma, mam tą książkę, ja leżę tam w tym, więc będę ją czytała.
Okej. Powodzenia. I tym sposobem doszłyśmy do samego końca. Jeżeli nasze myśli były jakieś takie pogmatwanie z poplątaniem, to musicie nam wybaczyć, nagrywamy trzeci film z rzędu.
Tak.
Więc mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie mi oczywiście znać, jakie książki Wy będziecie czytać tej zimy. I pamiętajcie o tym, żeby w filmie Nikoli wybrać książkę, którą będziemy wspólnie czytać i omawiać, jeśli chodzi o książki na zimę.
Tak.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Cześć.